Siema, zanim rozpoczniemy Q&A i przy tym pokażę oczywiście twarz, to zapraszam was na nowego Discorda, którego macie link w opisie. Jest tutaj wiele kanałów. Będzie to oczywiście wszystko cały czas aktualizowane, bo jeszcze to nie jest idealne, nie jest to jeszcze perfekcyjne, więc wszystko będzie git, więc macie do niego link w opisie, oczywiście zapraszam, a my lecimy do Q&A. Cześć, witam was bardzo w kolejnym odcinku. Mój kanał, jestem Nozib, a dzisiaj Q&A, jak widzicie po tytule, i też pokazuję twarz. Jest to dla mnie trochę stresująca sytuacja z pokazaniem twarzy, więc będę troszkę unikał wzroku, ale dajcie mi jeden miesiąc czasu, czyli myślę, że na nowy rok, na nowy 2022 rok powinienem być przyzwyczajony do kamery. Zapraszam oczywiście, tak jak była informacja na samym starcie, do nowego Discorda, macie do niego link w opisie. I co? Green screen nie jest najlepiej ustawiony, więc dzisiaj jest bez green screena, bo to zależy wszystko od świata, od ustawień i od wszystkiego, więc ja znikam z tego green screena, bo mam za dużo tych jakichś kropeczek, nie chcę ich mieć. No więc dzisiaj, tak jak już powiedziałem, będziemy odpowiadać sobie na pytania. No jak widzicie, źle się ustawia green screena, bo jest małe po prostu jakby cień, wrzuca moje krzesło, przez co green screen ma jakby inne odcienie. Nie da się tego idealnie ustawić, więc dzisiaj bez green screena, w sensie z green screenem, ale bez włączonego. No i lecimy. No to zaczynajmy. Ustawiłem sobie od najnowszych, czyli wszystkie komentarze, które zostały niedawno napisane, będą najpierw mi się wyświetlały, będę je najpierw odpowiadał. Kucek, jakie jest twoje ulubione słowo? Cosik czy D? Cosik niestety, ale muszę to zmienić, bo po prostu to słowo jest makabryczne dla wielu. Ale to tak fajnie się mówi, nie wiem, powiedzcie sobie cosik i zrozumiecie. MVVVX, chyba zmienił nick, bo nie pamiętam tej osoby. Co cię zaniosło do nagrywania na ety? No youtuberzy po prostu, jak inni nagrywali, to też stwierdziłem, że czemu by nie? W sensie ja sam nawet nie wiem, czemu zacząłem nagrywać, po prostu widziałem u youtuberów, że im się fajnie nagrywa itp. I stwierdziłem, że skoro fajnie to wygląda, fajnie się to ogląda, to stwierdzę, że też sobie zacznę, no i jakoś tak poszło, dokładnie ci tego nie powiem. Nie będę też odpowiadał na pytania takie bezsensowne, które raczej nic nie dadzą, bo raczej wy nie chcecie długo siedzieć. Ja również, bo jest to dla mnie stresująca sytuacja z kamerką, więc... Olafex, ile masz wzrostu? Nie wiem dokładnie. Masz zwierzę? Tak, mam jednego psa i tyle w sumie. No i lecimy z krokieterką, która ma 50 pytań, ale na wszystkie nie będę odpowiadał, bo tak jak napisał na końcu. Jak chcesz, nie czytaj wszystkich, więc wybiorę sobie poszczególne. Do you like cookies? Lubię ciasteczka. Jakie języki obce znasz? Oczywiście tutaj chodzi, jakie znam, że cokolwiek umiem, jakiekolwiek słowo. Bo raczej perfekcyjnie żadnego nie umiem. Oprócz, no polskiego też perfekcyjnie nie umiem. Smutne. Jeśli chodzi o to, no to myślę, że niemiecki, angielski, hiszpański, no i wiadomo, że polski. Jakie gry najbardziej lubisz? Wiele gier lubię, nie mam jakiejś ulubionej, bo na pewno takie pytanie będzie, chyba było. Bo ja to nagrywam generalnie drugi raz, bo za pierwszym razem totalnie wszystko było źle zrobione. Ja się załamałem, jak to potem chciałem zmontować, usunąłem to i stwierdziłem, że już wolę się spóźnić kolejne 3 tygodnie, ale że to było w miarę, w miarę, w miarę git, niż oglądacie gościa, który siedzi schylony, żeby mnie nie widać było, więc No, trochę się przekonałem przez te 3 tygodnie do tej kamerki, więc chyba mam nadzieję, że to się fajnie ogląda. Gry najbardziej lubisz? No wiadomo, że gram aktualnie w Fortnite, ale jest wiele gier, które lubię i więc, no wiesz, ciężko byłoby je wymienić. Jaki masz telefon? Nie mam go aktualnie przy sobie, bo mało z telefonu korzystam, ale mam Samsunga jakiegoś. Czy zagrasz w Subnautikę, nieważne jaką? Planowałem kiedyś też grałem, ale czy będę z tego nagrywał kiedyś, to nie wiem. Chciałem multiplayera, ale czy zadziała, czy to, to nie wiem. Jaki jest twój ulubiony klawisz na klawiaturze? Jeden klawisz? Myślę, że Enter. Ulubiony youtuber? Rezigiusz. Rezigiusza oglądam, fajnie mi się ogląda Rezigiusza, jest oczywiście jeszcze więcej youtuberów, ale takiego jednego głównego, którego najbardziej lubię, no to jest to Rezi. Ulubiony sok, pomarańczowy. Psy czy koty? Psy, bo tak jak mówiłem wcześniej, mam jednego psa, pieska. Ulubiony miesiąc? Ja lubię bardzo wakacje, jednego miesiąca nie mam, ale tak to bym czerwiec, lipiec, no ciepłe dni tam są, wiadomo, lato przywita, więc czerwiec. Chomiki czy delfiny? Delfiny. Byłem na jednym pokazie delfinów. Delfiny są takie z***te. Lubisz jeść krokiety? Jak tak, to jakie? Nie lubię krokietów.
Kokieterka.
Krzyki czy szepty? Szepty. Ja lubię takie asymery. W sensie nie lubię asymery. Fortnite, CS czy Minecraft? Fortnite i CS, Minecrafta dawno nie grałem. Korzystasz z adblockera? Nie. Ulubiony typ gier, na przykład horror? No to ja ci powiem tak. Ja jak gram w horrory, to mam takie trzy rzeczy. Jedna to jest taka... Drugie to jest beka w chuj.
Dobra,
<laughs> Nie, wygląda jakbyś pompki robił.
Nie ma upierdalania się.
A trzeci to jest wszystko naraz. <laughs> Więc no. Więc ulubiony typ gier to jest chyba horror, no i strzelanki, nie? Co jest najbardziej dziecinną rzeczą, którą robisz? Nie mam pojęcia akurat, szczerze, po prostu ciężko mi stwierdzić. PlayStation czy Xbox? Mam to i to, ale raczej PlayStation. Lubisz baseny? <laughs> Nie wiem, co to za pytanie. Chyba tak. Ulubiona marka ubrań? Nie patrzę szczerze na marki ubrań. Po co wydawać na przykład 3000 zł za jakąś, nie wiem, bluzkę Gucci i przepłacę za to pieniądze, jak można sobie na coś innego wydać, więc nie mam jakiejś ulubionej marki ciuchów. No. Czy lubisz układać klocki Lego? No aktualnie w ogóle nie układam, więc kiedyś lubiłem, ale już od wielu, wielu lat tego nie robię. Czy masz klocki Lego? No pewnie gdzieś tam się zapodziały, ale tak jak mówię, już nie układam, więc no nie wiem gdzie są, ale na pewno gdzieś mam. Lubisz tosty? Lubię. Lubisz placki? Lubię. Lubisz chleb? Chleb jest smaczny, nie wiem dlaczego. Co ile wydajesz pieniądze na gry? Zależy ile gier wyjdzie w danym miesiącu, jakie to będą gry, czy będą to fajne gry, ale nie wydaję zbytnio za dużo na gry, nie? Tym bardziej ostatnio. Kiedyś to może dużo wydawałem, ale aktualnie no to nie przekracza to jakiejś dużej sumy, jest to raczej bardzo mała sumka. No bo jakoś staram się nie kupywać tego, gram w to co mam, no chyba że rzeczywiście coś fajnego.
Ile przychodzi ci mniej więcej subów miesięcznie? Przez jeden rok, jak mój kanał totalnie stał w miejscu i był w dupie, po prostu, to miesięcznie przychodziło mi z około od 15 do 30 subów, teraz to jest od około 160 do 220 subów miesięcznie, więc lecimy w górę, a ty, jeśli jeszcze nie masz subika na moim kanale, to zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, bo naprawdę warto. Czy lubisz Dreama? Coś tam oglądałem jego filmy, ale czy lubię? No teraz w ogóle go nie oglądam. Tam jeszcze jakaś drama była, że on oszukuje. Za bardzo nie gram też w Minecrafta, więc też nie oglądam po prostu Dreama, więc czy go lubię? Nie wiem. <laughs> Nie mogę powiedzieć, jak go niezbyt kojarzę. Znam. Lubisz grać w Fortnite? Tak bardzo, bardzo, czy bardzo? Ten trzeci rozdział, który wyszedł, jest naprawdę epicki, bardzo mi się fajnie gra, tym bardziej, że ja na przykład jestem fanem Spidermana z Marvela. I jak dodali tego Spidermana, to takie triki da się robić tą siecią. Lecisz, chłopie, to, cyk, do góry nogami, latujesz mu na plecy, głowa, piękne, piękne, po prostu ideolo, więc ten rozdział mi się jak najbardziej podoba. Młody Osa, czy przyjdziesz do nas na trening, czy zagrasz kiedyś w Lola? Kiedyś w Lola planowałem zagrać, nigdy w niego nie grałem, nie wiem, co tam się robi, a czy kiedyś zagram, też nie jestem tego pewien. No i czy przyjdę do was kiedyś na trening, nie jestem w stanie tego aktualnie powiedzieć. No raczej już nie, wiesz, tak ci powiem. I że tak powiem, no piłka nożna mnie już tak nie jara jak kiedyś. Teraz zagram w piłkę nożną, to to jest po prostu zwykłe dla mnie kopanie piłki, a kiedyś to było dla mnie coś więcej, więc nie. Ninja, dlaczego pomyślałeś o założeniu kanału YouTube? No to to już mówiłem wcześniej, czyli po prostu naglądałem się youtuberów, stwierdziłem, że też chcę. Ile centymetrów? Kylir. Foxy4, jak zacząłeś swój kanał i na ile subów zrobiłeś jakiś specjal? Cały czas ostatnio robię jakieś specjale. Na początku na 100 subów to był tam jakiś specjal mały, typu nie wiem co tam. I nie pamiętam tych naprawdę celów, ale były tam na pewno na jakieś tam, były jakieś tam na pewno specjal na ileś tam subskrypcji. Teraz na przykład są, że jak wbijemy, teraz w ogóle widzowie zostawcie, tak jak mówię, subika, bo na 1700 subskrypcji, jak wbijemy 1700 subskrypcji do końca tego roku, to robię dla was giveawaya o 2000 fadolcy, więc myślę, że warto takie coś wygrać, więc no nie wiem, czemu jeszcze nie subujecie tego kanału. Kto jest twoim pierwszym subskrybentem? Kiedyś dało się tak zrobić, że na YouTubie mogłeś sam siebie zasubskrybować, ale tak to chyba Palix, Hyper inaczej. No i Hyper jest chyba moim pierwszym subskrybentem, no bo ja mu pierwszy powiedziałem o tym kanale, on zasubował, no i jakoś potem to ruszyło. Którego widza najmniej lubisz? Nie odpowiadam na takie pytania, bo nie mam też jakiegoś ulubionego widza, to no to też nie mam jakiegoś najgorszego, nie? W sensie mi się wydaje, że jeśli kogoś bym uważał za najgorszego widza, no to nie jest też moim widzem, no bo jak kogoś nie lubię, nie jest najgorszym widzem, no to nie jest moim widzem, bo go nie lubię, wiecie, o co chodzi, więc no nie ma po prostu takiej osoby, nie ma takiego widza, którego nie lubię. Od jak dawna nagrywasz? 5 maja 2019 roku wrzuciłem swój pierwszy filmik na kanał, był on badziewny, było tam normalnie dwa przechwytywania ekranu z jednej gierki plus po prostu no masakra, bez dźwięku itp., ale 5 maja 2019.
Jaki skin Fortnite jest twoim zdaniem najlepszy? Jest wiele takich skinów. Aktualnie w tym rozdziale, jeśli chodzi o karny, to Spider-Man akurat. A tak to lubię bardzo swojego psa, którego mam, Odina. On się chyba tak nazywa, nie wiem, jak się w Fortnite nazywa. Jaką szkołę polecasz po podstawówce? Zależy, kim chcesz być, zależy, co chcesz robić, zależy, na jakim stopniu dasz radę, czyli po prostu jak dobrze się uczysz, czy jesteś po prostu jakby mądry, czy nie mądry. Więc to wszystko zależy, kim chcesz zostać, nie? Ci, co są aktualnie w ósmej czy w siódmej klasie, to naprawdę zastanówcie się, bo tutaj są później ostre problemy, jeśli źle wybierzecie, bo się po prostu tym męczycie. Więc no patrzcie po prostu na to, gdzie idziecie i czy jesteście tego pewni, bo potem będziecie się męczyć po prostu w luj i będzie wam mega niefajnie. Ty ścina mi tą kamerkę, czy co jest? Ale nie patrzcie na te ruchy, bo tak patrzę na OBS-a i mi tak chyba ścina kamerkę i zacząłem jakieś ruchy robić, nieważne, nie było tego. Będą live z kamerką, aktualnie muszę się przyzwyczaić, więc myślę, że w nowym roku na pewno będą streamy z kamerką, ale aktualnie będą tylko odcinki, że mógł się po prostu przyzwyczaić do kamerki, nie? Domowy obiad czy z restauracji? Domowy. Ile masz IQ? Nie sprawdzałem. Najpierw płatki czy mleko? Płatki. Lecimy na pytania od Inque. Fortnite czy CSGO? Fortnite. Ulubione lody? Nie wiem. Dużo jest smaków, waniliowe ostatnio polubiłem, ale czekoladowe też są git. Dziwi mnie, że ty zadałeś to pytanie. Nic nie sugeruję jak coś, bo zaś mi jedziecie mi mówić, że coś sugeruję. Ulubiony smak chipsów paprykowy. Czy odważyłbyś się skoczyć ze spadochronem? Strasznie bardzo lubię hardkorowe jakieś rzeczy hardkorowe, w sensie, że jest adrenalina. Na przykład ja mieszkam bardzo niedaleko Energylandii, często tam byłem właśnie i ja strasznie uwielbiam rollercoastery, te największe, najdupniejsze. Czekam na jakiś bardzo hardkorowy, ale bardzo lubię, więc skoczyć ze spadochronu też chciałbym kiedyś, więc odważyłbym się. Kelly Sus? Tak. Czy da się być gorszym od Kelly'a Forketa? Nie widziałem gorszego, więc chyba nie. Czy lubisz kawę? Jeśli tak, to najbardziej i dlaczego? Nie piję kawy. Czemu szkoła nie jest fajna? Myślę, że każdy zna na to odpowiedź. Ulubiony Fortnite'owy youtuber? Fortnite'owy youtuber? Jacob i Kepcio i Smarty. Nie wiem dlaczego akurat taka trójka mi się wybrała, nie? Gdzie chciałbyś pojechać, polecieć w przyszłym roku na wakacje? Zależy też, na co patrzymy. Jeśli miałbym no limit, no limit, no to bym poleciał na pewno, chciałbym do Dubaju lub do Stanów Zjednoczonych. Ale patrząc na to, że jest jakiś tam budżet, no to myślę, że Portugalia byłaby git. Bo chciałem tak w każdym kraju, który jest. Moim planem jest tak, że w każdy kraj, który istnieje w Europie, jakby w nim być, w jakimkolwiek mieście, no więc byłem w Hiszpanii, no to pora na Portugalię. Minecraft ETS 2 czy Streamer Life Simulator? Jeśli chodzi o Minecrafta, no to dawno też nie grałem. ETS 2 też jest git, a Streamer Life Simulator, no już dawno się ta seria zakończyła. Jeśli chodzi o to, no to pojawiła się już lepsza seria, pojawił się Gas Station Simulator. Myślę, że to jest też bardzo fajny symulator, wydany też przez polską produkcję. Długo z niego nie było odcinka, ale za niedługo możecie się z niego spodziewać odcinka, dlatego że chciałem, żeby ten Gas Station Simulator kolejny odcinek był nagrany właśnie z twarzą, dlatego troszeczkę musieliście poczekać, bo chciałem, żeby to było właśnie oczywiście po Q&A, więc Na razie Gas Station Simulator, nie? Kiedy nauczysz się Speed Bridge'a? Nigdy. Kiedy Kajr nauczy się grać? Nigdy. Kiedy mi kupisz TS Stream Simulator? Nigdy. Kiedy coś nagramy, a się przy okazji ośmieszę? Nigdy! Dobra, więcej mi się nie chce pisać. Okej, lecimy dalej. Czy Kapucha to szef okok? Okok. Nie no, Kapucha to szef totalny, totalnie, nie? Ja czekam aż, kurde, jakiegoś RP pogramy, czy inne GTA, bo kurde, kozak by było. Jesteś łysy? Tak, to doczepiane włosy. Drex, masz krosa kłada, czy kiedyś miałeś? Kiedyś miałem, ale to wiadomo, taki dla dzieci, jak miałem 5 lat, może 4, <laughs> ale nie ma. Planujesz kiedyś nagrywać inną grę niż te, co ty teraz nagrywasz? Na pewno pojawi się wiele nowych gier, więc też pewnie będę chciał z nich nagrywać, a jak w końcu będzie, no to nie wiem. No więc co, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, tak zostawcie oczywiście łapeczkę do góry, kto nowy na tym kanale, subik z dzwoneczkiem, bo dopiero warto, lecimy po 1700 subów do końca roku, no jak nam się uda tyle wbić, to będzie oczywiście przy okazji konkurs na 2000 fadolcy. Zapraszam oczywiście na nowego Discorda, który macie link w opisie, no i nie wiem, możecie napisać, czy tak spodziewaliście się, że wyglądam, czy też inne tam jakieś rzeczy. No więc co, to by było na tyle, do zobaczenia, do następnego odcinka, cześć, cześć!